Siema, z tej strony ja, czyli Gołębie to moje hobby, witam was wszystkich w pierwszym odcinku na tym kanale. Słuchajcie, ogólnie sprawa jest taka, że miałem już wcześniej kanał Gołębie to moje hobby. Ym, niestety się stała taka sytuacja, że po prostu, no, nie pamiętałem loginu do konta, gdyż, gdyż już ponieważ, bo resetowałem sobie, słuchajcie, telefon i po prostu kodu nie zapisałem, znaczy tam loginu i hasła. I po prostu, no nie pamiętam. Myślałem, że mam zapisane na komputerze, ale no jednak nie, nie mam zapisane. Tylko otwieram, słuchajcie, nowy kanał. Tam już miałem sto sześćdziesiąt trzy subskrypcje, także oczywiście pro, proszę was o to, żebyście zasubskrybowali ten kanał. No bo słuchajcie, ogólnie gołębi mam więcej, to są obce gołębie, znaczy obce, dostałem je po prostu. Są gołębie stare, to są dwa gołębie z dwa tysiące dziesiątego roku. Jeden z dwa tysiące piętnastego, jeden z dwa tysiące szesnastego i jeden z dwa tysiące siedemnastego. Ten płowy jest z dwa tysiące siedemnastego, ten biały jest dwa tysiące dziesiąty, ten jest dwa tysiące dziesiąty Karpaty z pomarańczowym znacznikiem, ten biały z różowym znacznikiem jest dwa tysiące piętnasty, piętnasty? piętnasty, no to przepraszam was. Są jednak dwa, dwa tysiące, są jednak dwa z dwa tysiące piętnastego. U mnie gołębie też mam w gołębniku, to jest taka klatka, mówię, na po prostu gołębie rozpłodowe. Ym, tam mam ogólnie gniazdo porobione, tutaj takie siodełka, tam mam drugie. Yy, poidło jest z tamtego gołębnika. Yy, z tamtego gołębnika, gdzie mam po prostu te wszystkie gołębie. Yy, a tam jest po prostu, są zamówione, zamówiłem po prostu nowe poidła belgijskie. I tam są poidła belgijskie, bo są dwa poidła belgijskie, tak? Ym, jest ogólnie yy, kar karmnik na grit, który też kupiłem. Yy, są kupione drożdże piwne. Są trzy rodzaje ogólnie gritu. Jest z muszelką, z mieszanka jest gritu i jest jeszcze jakiś, ale nie pamiętam, jak on się nazywał. Tak jakby, słuchajcie, są dwa rodzaje drożdży piwnych. Ja wam zaraz pokażę jeden grit, bo to tutaj dla gołębi mam przygotowany. Także zaraz.
Słuchajcie, mam tutaj taki grid. Yy, zaraz wam oczywiście go pokażę. Karmik mam tutaj, przystawię. By sobie spokojnie jadły, a grid mam taki, słuchajcie. Niestety, słuchajcie, zamówiłem tylko y, jeden karmik na grid, dlatego w takim pudełku będę musiał im dawać po prostu. Zaraz ogólnie powinny podejść gołębie, bo one są, nie są aż takie dzikie. Yy, I powinny zacząć działać to, ten grid. Przez chwilę tutaj poczekam, może jakiś gołąb podejdzie. Ogólnie w tej klatce mam jeszcze, ogólnie do góry, mam jeszcze królika, ale to już akurat inny kanał. Oczywiście wam pokażę ten kanał. Słuchajcie, odcinek nie będzie jakoś wiadomo jak drugi, długi, bo zaczyna kropić deszcz. Także, a nie chcę za bardzo zmoknąć. Dzisiaj ogólnie jest piątek, także e, nagrywam to, nie wiem, gdzieś o godzinie piętnastej, coś takiego. E, także gołębie ogólnie jedzą, jak widzicie. Co jeszcze wam miałem powiedzieć? Yy, ogólnie teraz zacząłem, zrobiłem dwa treningi gołębiom. W jednym nie wrócił, nie wróciła, yy, nie wrócił ważny gołąb. Jest to, słuchajcie, Czeszka, która ma, jest z dwa tysiące szóstego roku. Jest to karpata samica. Yy, także jakby ktoś ją oczywiście zauważył, albo po prostu miałem w gołębniku, jakby komuś po prostu wleciała, to proszę dać znać. Samicy już nie ma z dwa tygodnie, coś takiego. Yy, to był pierwszy trening, a w drugim treningu chyba nic mi nie, nie zginęło. Trening też nie wiadomo jaki, nie był jaki, nie wiadomo jaki yy, duży, na nie wiadomo ile kilometrów. Także teoretycznie gołębie powinny wrócić, no ale mówię, dwa nie wróciły, jeden taki czerwony samiec, ta moja samiczka, której bardzo mi jest szkoda, bo z Czech i ma trzynaście lat. Także już sporo, sporo ma lat i ogólnie od początku mojej hodowli. Także dobra, słuchajcie. Także na dzisiaj to by było wszystko. Także ja się z wami żegnam. Także cześć.